Dzień dobry wam wszystkim, nagrywamy coś podobnego do bankowozu.
Dobra, dawaj.
Sebastian to wymyślił, wiem, że to jest praktycznie to samo, ale coś innego. Bo Seba wymyślił takie coś, że ja jestem ciężarówką wybuchową, on mnie musi zniszczyć, więc no.
No i ty po prostu wybuchniesz, jak ja cię zrobię, także zapraszamy do subskrybowania, łapek w górę. Mam nadzieję, że kolejna seria się przyjmie na kanale, to już kolejna, chyba trzecia. No nie, to, to no trzecia, no dobra, zapomniałem.
Ja mam nadzieję, że to się nie przyjmie, bo to jest to samo co bankowóz, tylko że gorsze.
No, no, nie no, zobaczymy, jak się widzom spodoba.
Pewnie nie.
Na pewno.
No to jest to samo.
Ja już się tu tak trochę wgniotłem, wiesz, ja już cię tak wgniotłem.
No to jest to samo co bankowóz, tylko że mogę wybuchnąć i nic więcej.
O, nowy samochód kupowałem.
No ale u mnie zaś jesteś pięć kilometrów ode mnie i no.
Jeszcze, jeszcze mam infinity żyć, a on ma jedno życie chyba, co nie?
No już jedno okrążenie jest zrobione.
O, o. No ty możesz... O, co się stało?
Nie wiem dobrze.
W sumie i tak ty masz bardzo źle, bo ty masz jedno życie i ten. Gdzie ty pojechałeś? Tam, dobra. Jesteś mega wolny i to jest ten minus twój. Ja cię za każdym razem, no nie. Za każdym razem będę cię widział, gdzie jedziesz, nie? Widzę cię. Jesteś daleko. O, jednak blisko. Dobra. Ale skoczę, kurde, nie!
Ha.
Ale już jestem coraz bliżej. Chodź tu, no. Czego się boisz? O, coś ty zrobił. No i już cię, już cię nie ma, jak teraz jadę, nie. No kurde, musisz takie skręty dzikie robić.
No ile wiedziesz.
Kurde, takie skręty robi Janusz. O, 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 coś odpadło.
Czy ja nic nie robię?
O, kolejne, kolejne coś odpadło. Co się, co się stało?
No, u mnie oczywiście się ta, ta sama ciężarówka przewróciła, bo ty masz oczywiście takie lagi, że u mnie jesteś pięć kilometrów dalej, nie?
Ty tam taki właśnie, bo ty coś jeździsz.
Ja nie ma... To chwila, jak się... Jak tutaj się sprawdzało? E, chyba... A.
O.
Chwila.
<laughs> Ale fajne to było.
O, nie to.
Fajny wybuch. No, czyli jeden punkt dla mnie.
Ej, no faktycznie mam... Mam sto pięćdziesiąt pingu.
No.
A weź sprawdź swój ping.
Co mówisz?
Weź sprawdź, weź sprawdź e, swój ping.
Ile pingu mam?
No.
Czekaj, zobaczę. Czekaj. No jak normalnie mam pingu, jak normalnie, czyli czekaj.
trzydzieści kropka osiemdziesiąt osiem, coś takiego.
Ale no, to sprawdź. Wiesz jak się...
Już sprawdziłem.
Wiesz jak się to sprawdza? Musisz w Escape Settings, nie? I tam masz coś takiego jak Performance Star, nie? I nie, nie, tak, Performance Star i e, klikasz on.
Dobra, i pingu mam, czekaj. dwieście ms, trzysta ms.
trzysta?
trzysta.
To, to ty masz takie lagi, nie ja.
czterysta zaraz. Serio?
Ja mam, ja mam sto dwadzieścia.
A to czym więcej, tym gorzej?
Tak?
No. Bo teraz mam sto.
Dobra.
Bo teraz mam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt teraz mam. Dobra.
O, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, no bo tak. To są takie...
Może my mamy takie lagi po prostu, dobra. Biorę najle najlepszy samochód, jaki ma i lecimy znowu.
Nie no, to jest chyba najgorsza seria, jaka może być, bo żeś wymyślił takie gówno.
No Boże, pomysłów nie mieliśmy. Znaczy ty coś tam też wykombinowałeś takiego gównianego, ale...
Nie wiem, to już moglibyśmy zrobić takie blokady policyjne i czy się przebije.
No w sumie no, to by było ciekawsze niż to. Ale dobra, jak już nagrywamy, gdzie ty jesteś w ogóle?
No już jadę dawno.
Jakim rołem jechałeś?
Nie wiem. O tym co zawsze, czwórką.
Dobra, to ja już jadę tędy. Ja dwójką jadę, ja, ja sram to.
Nie wiem, no jakby Bankowóz moim zdaniem to jest lepsza seria niż to. Na, znaczy nie, no to, to będzie osobny odcinek z tego, bo nie będziemy z tego robili serię, bo to jest mega nudne.
No nie będziemy, to jest... To są jakby... To powiedzmy, że to jest jakby drugi odcinek z tej drugiej serii, tylko że jakby coś innego się dzieje.
No, ta, lepiej tak zróbmy, bo nowa seria to to będzie gówniane.
Ta nowa seria serio będzie taka głupia.
Nie wiem, ja bym może nagrał kolejny odcinek z Demolition Derby.
No, wybuchające...
Dobry.
Czegoś tam. Znowu Bob.
Bobry trzy.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś i to jest takie głupie, bo tyś nawet nie powiedział.
No gadałem Row cztery, a ty pojechałeś dwójką.
Ja wiem, ale jestem przy rok cztery i nie widzę cię, serio.
No ja robię cały czas okrążenia przecież, no naucz się już tego.
Kurde. Dobra. A to tym mostem pojechałeś, czy obok mostu?
No tak jak standardowo jeździmy cały czas. Dookoła.
Samo.
Już jedno okrążenie zrobiłem.
Dopiero, no to dobrze, dobrze. Jak zrobisz jedno okrążenie, to znaczy, że będziesz gdzieś tam.
Z tunelu wyjeżdżam.
Tunelem wyjeżdżasz?
Wyjechałem już dawno. Obok, lo- obok lotniska jestem.
No to fajnie. Dobra. Mam nadzieję, że się uda to zrobić. Jak to będziesz gdzieś w tamtej części mapy.
Obok skateparku, obok skateparku.
Bo nie O, to jesteś tu. Dobra, przygotować się trzeba, bo to będzie na zakręcie, nie. A ty tam jedziesz.
No.
Kurde. Przecież ciebie na rampę wjechała.
Nikt nie, nikt nie powiedział, że można skró- że, mo- że nie można używać skrótów.
Ja pierdział. Można, oczywiście. Można.
Ja nie wiem, czy ja teraz okrążenia nie zrobiłem, ale raczej nie.
O!
Aha.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem właśnie.
Mi się bardziej, mi się bardziej samochód zniszczył niż ciebie. Dobra, ja się bardziej rozpędzę i jadę już tam po ciebie. Jadę, rozumiesz, rozumiesz?
No okej.
No co ty ro... Dobra, dobrze, że, że ten... Teraz takie uniki będziesz robił, no. Coś ty zrobił?
Okay. No kto powiedział, że ja mogę, że ja nie mogę walczyć niby?
<laughs> No nic.
Walka.
Czy ja cię będę blokował? <laughs> Coś ty zrobił?
<laughs> Ty już ledwo zipiesz.
To za... To za dziad z ciebie. No co ty robisz?
Ty już ledwo zipiesz.
No co jest, ja mam trzy tylko te. Znaczy, że mam infinity życia, nie?
W sumie masz rację, no zapomniałem, że masz Infinity.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobrze. Wcale nie wiesz.
Wcale nie wiem i wcale się nie wywaliłem przed twoimi oczami i jadę dalej, patrz. <laughs>
A zaraz ciebie wiadę. Kaś ty zniknął.
Dobra. Co?
Kaś ty zniknął.
No wyszłem z gry. <laughs> Wcale nie wyszłem.
No wow, ja już robię drugie okrążenie, wiesz?
O nie!
O nie! Ej, ej, dawaj potem nagrywamy jeszcze pościgi policyjne.
Nie, no to za stara seria. Jak już to z Rollerem, bo to bardziej się... Widzowie piszą też, że z Rollerem się...
Ale z Lolerem to nagramy. Ja będę bankowozem, on będzie policjantem, ty złodziejem.
Nie wiadomo, czy go też y, przemówić, to nie?
Ja już, ja już, mu, na, ja już mu na Discordzie napisałem o, o tą ofertę właśnie.
Co, zgodził się?
Nie wiem, nie odpisał jeszcze.
Dobra, ja jadę. Jak, jak mnie nauczyłeś.
Ale pościgi policyjne samemu też były dobre.
No w sumie to miało po pięć łapek w górę, ale niektóre miały też po zero.
Dawaj, może nagramy potem jeszcze pościgi policyjne. Od razu.
Ty już na lotnisko nie, ty jeszcze na lotnisko nie pojedziesz. Elo. O! Dzień dobry.
Ej, czy to się w sumie zalicza? Bo niby zginąłam, ale też zginąłeś.
Nie, ja nie zginąłem, ja, ja samochód mam dobry. Tylko że on pojedzie, ale wiesz, już nie będę skręcał, ale pojedzie.
Nie. Nie. Nie pojedziesz, nie pojedziesz.
A no, bo przodu nie ma, myślałem, że to przód jest.
Ej, wiesz co, to jest w sumie remis, bo się obaj zniszczyliśmy.
Ale wiesz, to będzie jeden jeden chyba, nie? jeden dwa tak.
No tak, to się zalicza jeden dwa, bo twoim zadaniem było wybuchnięcie mnie, a nie rozwalenie.
I ostatnia tutaj właśnie. To co, ja przegrywam i ty wygrywasz.
Nie, ostatnia runda, bo to jest jeden dwa jest. Jak zrobię, jak będzie i, i dwa dwa, to remis.
I ostatnia właśnie już runda, wybieram ten pojazd. Mogę zmienić oczywiście pojazdy chyba, co nie?
Nie wiem, możliwe.
Możliwe.
Nie zmieniłeś.
Ty myślałeś, ty już nie żyjesz. I ty serio chyba już nie żyjesz, nie no. I co jest? Ta gra jest taka fajna, że to nawet się tak odbija na rysorach? Wow.
Serio nie wiedziałeś tego? Zrobię, zrobię ci pranka.
Ci wiedziałem, ale nie wiedziałem, że... że... Chodź tu! O Boże, jakiś gościu mnie tam też popilnował.
Ci... Nie wiem, próbuję z tobą walczyć. Dobra, ustalmy tak, że masz trzy życia w sumie, bo to Infinity to...
No ja wystarczy, że ja będę ci cały czas w tył dziabał, aż w końcu prze, przedziabię tą rurę, nie?
Dobra, mogę użyć super ataku. Atak! Atak!
Nie!
Ci nawet nic nie...
Ale przecież to nie miało być w planach. O!
Dobra, po prostu uznam to, że wygrałeś. Patrz, chodź, podjedź tutaj.
Nie, bo ty mnie zniszczysz.
Nie, podjedź tu i rozwalimy to i wybuchnie.
Ała.
Puu! Ej, to było fajne.
Nie no, to będzie już koniec tego filmu chyba, co nie?
No tak, do widzenia.